Na U K W jestem fotografem. Głównie zajmuję się tutaj reportażem, zdjęciami z wydarzeń plus zdjęcia w studiu. Może to będzie nudne, ale jako fotograf pasjonuję się również fotografią. Fotografią zainteresowałem się przez zupełny przypadek w wieku szesnastu lat chyba. Jadąc na wycieczkę ze znajomymi, tata kupił mi pierwszy aparat cyfrowy i na tej wycieczce zrobiłem jakieś dwa tysiące zdjęć, między innymi kaczek w Morskim Oku. Wysłałem te zdjęcia zupełnym przypadkiem na konkurs Świat Przyrody w obiektywie i zająłem tam drugie albo trzecie miejsce. Jak na pierwsze moje zdjęcia dało mi troszeczkę natchnienia, czy takie kopnięcie, żeby to dalej kontynuować. W czasie liceum zainteresowałem się fotografią portretową, a później modową. I tak już zostało do teraz. Oprócz dodatkowych zleceń wykonuję swoje własne projekty, szczególnie modowe, beauty, mocnym makijażem, coś nietypowego. Poza fotografią związany jestem również z muzyką. Jako nastolatek uczyłem się grać na gitarze klasycznej, później przesiadłem się na gitarę elektryczną i do teraz nadal gram, nagrywam. Bardzo upodobałem sobie muzykę typu dream pop, shoegaze, ambient. Taką lubię nagrywać, w takiej się dobrze czuję. Jest to coś, dzięki czemu mogę się w jakiś sposób jeszcze wyrazić, niekoniecznie też pokazując to światu, tak jak na przykład zdjęcia. Z takich rzeczy, które nie są <laughs> związane ze tworzeniem czegokolwiek, bardzo lubię grać w grę karcianą Magic the Gathering, głównie ze znajomymi w formacie Commander, ale ostatnio na przykład byłem na premierze nowego dodatku z mini turniejem, który bardzo absorbował. No i jest to też forma spędzania czasu dla mnie ze znajomymi i poznawania nowych ludzi. Wszystkie te pasje no, są dla mnie odskocznią też od takiej codzienności zwyczajnej. Samo przygotowywanie się na przykład do sesji też jest bardzo ciekawe, absorbujące, więc jest to coś, co, co lubię robić i co sprawia mi radość każdego dnia.